Jak to fajnie, że bracia mieszkają razem. A jeszcze jak razem wielbią Boga, to już w ogóle jest rewelacyjnie. Słuchajcie, wczoraj na grupkę wrzuciłem tekst, który dzisiaj przytoczyłem z Efezjan dwa dziesięć. I tak właśnie tam, tam napisałem o celach i planach dla naszego życia. I mamy wartość z tego życia i mamy znaczenie naszego życia. I Bóg to dostrzegł, zanim cokolwiek tak naprawdę zrobiliśmy i dał nam możliwość odkrywać tego, co dla nas przygotował. Tak się zastanawiałem, co dla mnie Bóg zrobił. Przecież jakąś miałem przeszłość, a Bóg to wykorzystał w cudowny sposób. Nie stoi ta przeszłość na przeszkodzie w tym, aby Go wielbić. Nie ma znaczenia z tym, jak skończyłem, co zrobiłem, kim byłem, bo Bóg po prostu zastosował niesamowitą rzecz. Łaskę. I wiecie, przyprowadził mnie tutaj do zboru, przyprowadził mnie tu do Kościoła. I nagle odkryłem, że tenże Kościół jest narzędziem Boga w dziele zbawienia mnie, ale również w dziele zbawienia ludzi. I tak naprawdę innego narzędzia na świecie nie ma. Jak tylko wierzący, jako poszczególni członkowie Kościoła mogą pójść i przyprowadzić innych. Również do Kościoła, do Chrystusa. I chciałbym wam się podzielić fragmentem Pisma Świętego, również Efezjan, drugi rozdział, od czwartego do dwudziestego drugiego wersetu. Efezjan, drugi rozdział, od czwartego do dwudziestego drugiego. Bóg jednak, będąc bogaty w miłosierdzie, przez wielką swoją miłość, którą nas ukochał, i to nas, którzy byliśmy umarli wskutek występków, z Chrystusem przywrócił także do życia. Łaską przecież jesteście zbawieni, razem z Nim też wskrzesił nas i posadził na wyżynach niebiańskich w Chrystusie Jezusie, aby okazało się w czasach, które nadejdą, ogromne bogactwo Jego łaski przez Jego dobroć dla nas w Chrystusie Jezusie. Łaską przecież jesteście zbawieni przez wiarę. Nie od was więc to pochodzi, lecz jest darem od Boga. Nie z powodu uczynków, aby nikt się nie chlubił. Przez Niego bowiem zostaliśmy stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, które Bóg wcześniej przygotował, abyśmy w nich postępowali.
Dlatego pamiętajcie, że niegdyś wy, poganie według ciała, nazywani nieobrzezanymi przez tych, którzy nazywają siebie obrzezanymi, bo są na ciele obrzezani ręką ludzką, byliście w tamtym czasie bez Chrystusa, wyobcowani ze społeczności Izraela i obcy względem obietnicy przymierzy, nie mając ani nadziei, ani Boga na tym świecie. Teraz zaś w Chrystusie Jezusie wy, którzy niegdyś byliście daleko, znaleźliście się blisko przez krew Chrystusa. On bowiem jest naszym pokojem, który w jedno połączył jednych i drugich i zburzył w swoim ciele dzielący ich mur wrogości. Prawo przykazań w postanowieniach, które uznał za bezużyteczne, aby z obu stworzyć w sobie jednego nowego człowieka, wprowadzając pokój i panowanie jednych i drugich, pojednać z Bogiem w jednym ciele przez krzyż, w sobie samym zadając śmierć wrogości. Swoim przyjściem ogłosił dobrą nowinę, pokój wam, którzy byliście daleko i tym, którzy byliście blisko. Przez Niego bowiem zarówno jedni, jak i drudzy możemy przybliżyć się do Ojca w jednym duchu. Już więc nie jesteśmy obcymi i przybyszami, lecz współobywatelami świętych i domowników Boga. Zostaliście wzniesieni na fundamencie apostołów i proroków, a kamieniem węgielnym jest Chrystus Jezus. Wszelka budowla w Nim zespolona wznosi się jako świątynia święta w Panu. W Nim i wy zostaliście złączeni we wspólne budowanie. Wy w duchu, by w duchu stać się mieszkaniem Boga. Tak patrzę na ten tekst i rozważam, i to jest po prostu rewolucja myślenia. Rewolucja myślenia czasów Jezusa, ale rewolucja myślenia również w nas. Wszyscy to jest i my, poganie, i Żydzi, mamy wspólny dostęp do planu Bożego. Tak się zastanawiam, że zobaczcie, zastanówcie się, jak tutaj wszyscy się znaleźliśmy. Z, jaki, z jakiego powodu albo przez kogo się znaleźliśmy? Przez, nie wiem, telewizję, radio? A może przez rządzących? A może jednak przez jakiegoś członka Kościoła, który nam powiedział o Chrystusie, zaprosił nas do Kościoła i przyszliśmy tutaj. Dzięki temu powinniśmy wyostrzyć świadomość, że jesteśmy wierzący i znamy Chrystusa. To tutaj oddajemy chwałę Bogu, dziękujemy nam, że ulokował nas w Kościele i co najważniejsze, czasem nie odkrywamy w sobie, ale to my jesteśmy narzędziem zbawienia.
Bogu chodzi o to, że ci, co się nawrócili, by chcieli głosić słowo Ewangelię ze świadectwa. Bo wiecie, świadectwo to jest najważniejszy sposób chyba głoszenia Ewangelii w miejscu, w którym się żyje. Tam takie świadectwo Ewangelii ma największą moc oddziaływania. Bo wszyscy cię znali, a twoje świadectwo, twojej zmiany, swojego zmiany sposobu myślenia, postępowania powoduje, że oddziaływuje na innych. I to dzięki temu można zaprosić innych do Kościoła. To jest niezgłębione bogactwo Ewangelii, własne świadectwo. I czy my to wykorzystujemy? Czy idziemy do ludzi, mówiąc o Chrystusie, powołując się również na własne świadectwo? Chciałoby się powiedzieć, jestem wierzący. Taki plan miał wobec mnie Pan Bóg. Wiecie, to Bóg zdecydował, że jestem osobą wierzącą, nie ja. Zresztą o tobie, o tobie, o tobie, to też Bóg zdecydował. I to przez Kościół Jego Syna. To przez tych, którzy nas zaprosili do tego Kościoła. Niezgłębione bogactwo Chrystusa. To Duch nas prowadzi do zbawienia w Kościele. Nie ktoś inny. Nie ja, nie ty, nie sąsiad. To Duch Boży prowadzi nas do zbawienia. I to w Kościele, i to w tym zborze. Bo Duch mówi do nas w zborach, jak podaje Księga Apokalipsy. Słuchaj, co Duch mówi do zboru. I to tu, kiedy przychodzimy, to Duch do nas mówi, co powinniśmy robić, jak żyć, ale również to ten Duch pokazuje nam, jak powinniśmy wielbić Boga, być Mu wdzięczni za to, co dla nas zrobił. Bo tylko Kościół Boży poznał plan Boży. Zobaczcie, że nawet zwierzchności i władze nie, ma, nie znają planu Bożego. To tylko te zwierzchności, obserwując nas z góry, mogą poznać plan Boży, obserwując nas, obserwując Kościół. Mogą się domyślać. Nawet aniołowie nie znali planu Bożego. To my, jako Kościół, znamy plan Boży. Plan Boga na nasze zbawienie. Jako członkowie Kościoła otrzymaliśmy depozyt prawdziwej obecności Bożej poprzez zbawienie i przebaczenie. Zobaczcie, że nie tylko Bóg zawarł przymierze poprzez swego Syna, Syna z nami, ale dał nam, pokazał nam i zdeponował w nas Ducha Świętego po to, żebyśmy nie mieli wątpliwości, że jesteśmy zbawieni, że zostaliśmy zaproszeni do zbawienia. I tylko od nas zależy, co z tym zrobimy. Ale to On pierwszy wyszedł z tą inicjatywą.
Mam więc pytanie, co z tym zrobimy? Czy pójdziemy i będziemy ogłaszać czas łaski dla ludzi? Czy współpracu- będziemy współpracować z Duchem Bożym, wskazując na Chrystusa i zapraszać do Chrystu, do Kościoła? Zastanówmy się. I na zakończenie pamiętajmy. Dzisiaj świat jak nigdy potrzebuje odważnego i nieustępliwego Kościoła. I to tam powinien znaleźć wiarę, nadzieję i miłość. I czy my, jako członkowie tego Kościoła, faktycznie przejawiamy wiarę, przejawiamy nadzieję i miłujemy. I czy z, tą, z powodu tejże miłości idziemy do innych, zapraszając innych do tego, żeby również oni mogli skorzystać z łaski Bożej. Czy my utrudnimy Bogu zapraszanie innych do zbawienia, czy go wesprzemy w tym naszym działaniu? Ja deklaruję, że będę wspierał Ducha Bożego. Amen.